Dzień dobry. Ponieważ te osoby, które wysłały mi zadanie, miały problem z konstrukcją, z poprawną konstrukcją. Nie wysłały mi wszystkie osoby, mimo że o to prosiłam. I na pewno uwzględnię to przy wystawianiu ocen. Ale ponieważ był problem, chciałabym, żebyśmy zrobili to wspólnie. Słuchajcie, ja już tutaj sobie narysowałam. Narysowaliśmy sobie jakąś prostą naszą oś symetrii, oś optyczną. Zaznaczyłam zwierciadło, zaznaczyłam, to było umowne, tak? Mi wyszło 6 cm środek krzywizny, czyli w połowie na wysokości 3 cm jest ognisko, czyli 3 cm od zwierciadła po drugiej stronie zaznaczyłam ognisko pozorne i narysowałam tego naszego zęba w odległości między ogniskiem a zwierciadłem, bo tak jest w podręczniku. Słuchajcie, ząb tutaj jest przykładem. Nam łatwiej będzie na prostszych figurach, dlatego w zębie narysowałam strzałkę. I teraz, żeby zobaczyć, jak ten ząb będzie widziany w zwierciadle wklęsłym, musimy zaznaczyć na rysunku, jak będą zachowywać się promienie świetlne. My potrzebujemy, żeby ta konstrukcja była już poprawnie wykonana, wystarczą nam dwa charakterystyczne promienie świetlne. I teraz tak, pierwszy z tych promieni to jest promień, który równolegle do osi optycznej pada na zwierciadło, tak, czyli promień padający, i odbija się od tego zwierciadła w taki sposób, że przechodzi przez ognisko. To jest pierwszy promień. Drugi promień jest jakby odwrotny, czyli pada nam na zwierciadło, ale tak nam pada, że przedłużenie tu zaczyna się, tak? Czyli on nam pada tu, ale przedłużenie tego promienia przechodzi przez to ognisko, czyli mamy tu, i odbija się równolegle do osi optycznej. Czyli odbija nam się tutaj. I teraz, no właśnie, co teraz? Słuchajcie, obraz powstaje generalnie na przecięciu się promieni odbitych. Natomiast tu, jak zauważymy, te promienie odbite, tu jest jeden promień odbity, tu jest drugi, one nam się nigdy nie przetną z tej strony, bo one się rozchodzą, ale na pewno przetną nam się przedłużenia tych promieni. Jak sobie przedłużymy tutaj nasz promień odbity, jak sobie przedłużymy tutaj promień odbity, to otrzymamy tu miejsce przecięcia, czyli jakbyśmy naszą strzałkę i do tego dorysujemy sobie zęb. Czyli otrzymaliśmy obraz w tym zwierciadle. Obraz jest powiększony, obraz jest pozorny i obraz jest prosty, nieodwrócony, tak? No i ponieważ tu chodziło o lusterko dentystyczne, no to wychodzi na to, że wyszło nam prawidłowo, no bo sensem oglądania naszych zębów przez dentystów w lusterku jest ich powiększenie, żeby mogli dokładniej zobaczyć powierzchnię tego zęba. Ok. Zróbmy jeszcze dla treningu obraz, konstrukcję obrazu w zwierciadle wypukłym. Zaczynamy tak samo. Rysujemy sobie naszą oś optyczną. Rysujemy sobie zwierciadło. Słuchajcie, ta oś optyczna powinna w połowie przechodzić. Nie zawsze nam się to uda tak idealnie, ale dla naszych rysunków to jest ok. Zaznaczamy sobie środek krzywizny. No i mi się da. Dobra, 6 cm, czyli w połowie jest ognisko, tak? Czyli 3 cm to będzie ognisko. W zasadzie tu jest ognisko, tu będzie ognisko pozorne. I tu powinniśmy sobie, dlaczego tak? Dorysować, chociaż to nie ma znaczenia, ale dorysujemy jeszcze, tu będzie nasz środek. My mówimy teraz o zwierciadle wypukłym, czyli to jest nasza, tu jest nasze zwierciadło. Wszystko, co jest po przeciwnej stronie, jest pozorne, czyli ognisko pozorne, obraz pozorny i tak dalej. Dobra, i stawiamy sobie nasz przedmiot na przykład tutaj. I w przypadku zwierciadeł wypukłych musimy pamiętać, że to są zwierciadła rozpraszające. Czyli promień, który padnie na nasze zwierciadło, ulega odbiciu, rozproszeniu w taki sposób, też niedowolny, w taki sposób, że on się odbija tu, a jego przedłużenie przechodzi przez ognisko pozorne. Czyli sam promień odbity jest tu, tu jest przedłużenie tego promienia. I drugi promień, już jest trudniej nam narysować, ale postaramy się, to jest promień, który pada na sam środek i zgodnie z prawem odbicia odbija się pod takim samym kątem. Jeżeli macie kratki, jest to łatwiej nam trochę ustalić. Już u mnie widać, że nie jest do końca prawidłowo.
Można się bawić z kątomierzem. I też ten promień sobie przedłużamy, bo obraz zawsze powstaje dzięki promieniom odbitym. Jeżeli promienie odbite nam się nie przetną, a w przypadku zwierciadeł wypukłych nigdy nam się one nie przetną, ale zawsze przetną nam się ich przedłużenia po drugiej stronie zwierciadła, dlatego otrzymamy obraz po drugiej stronie zwierciadła, obraz pozorny. I w tym wypadku jest to obraz pomniejszony, obraz pozorny i też nieodwrócony. Mam nadzieję, że uda Wam się poprawić błędy w Waszych konstrukcjach, że zrobicie je jeszcze raz, a gdyby wciąż to był problem, bardzo proszę, zgłoście, spróbujemy jeszcze z tym troszeczkę powalczyć, chociaż czasu już za dużo nam nie zostało. Tymczasem Wam serdecznie dziękuję i do usłyszenia.